I Chrystus przychodzi i mówi: pokój wam. I apostołowie są już jakoś dojrzali. To cierpienie, te doświadczenia Golgoty, zresztą 3 lata spędzenia z Chrystusem. Oni nie zdali egzaminów w Wielki Piątek. Ale to nie znaczy, że to wszystko, co Jezus im mówił, co Jezus im pokazywał, spłynęło po nich jak woda. Proszę zwrócić uwagę. To jest to zaskakujące, nie chce się wierzyć. Jezus przychodzi i mówi pokój. Oni go widzą. Puszcza napięcie. Co większość z nas, ja przyznaję, że chyba bym tak zrobił. Co by większość z nas zrobiła w tej sytuacji? Nagle Jezus się pokazuje, parę dni temu widzieliśmy Go na krzyżu. Zasypalibyśmy Go setkami pytań. Panie Jezu, gdzieś Ty był? Jak to? Zmartwychwstałeś? Kiedy? O której godzinie? Kto Ci kamień odsunął? Jak to było? Byli świadkowie. No i pytanie zasadnicze. Co teraz będzie? Gdzie idziemy? Co robimy? Ty zostajesz z nami? Ty nie zostajesz z nami? Dalej chodzimy, nauczamy, nie nauczamy. Proszę Państwa, mnóstwo pytań, mnóstwo pytań. A oni, a ewangelista pisze o jednym. Rozradowali się uczniowie. Rozradowali się. Dlaczego? Bo Jezus jest. A jak Jezus jest, to wszystko będzie dobrze. Kochani, te nasze stawianie pytań, ja Państwu nieraz opowiadam o tych moich różnych rozmowach z ludźmi, nieraz jest tak fajnie, bo ktoś pisze, chciałem się z księdzem spotkać, proszę bardzo. A proszę księdza, ile będziemy mieli czasu? Ja mówię, no jak dobrze pójdzie, to z godzinę będziemy mieli czasu. Oj, mało, proszę księdza, mało. Ja najchętniej bym wpadł do księdza przed południem, byśmy sobie taką pierwszą turę zrobili, potem przerwa na obiad i po południu druga tura spotkania. Tak, żeby ksiądz miał z 4-5 godzin, ja mówię, no tak, ja żebym nic innego nie robił, to chętnie. Ludzie chcą rozmawiać, stawiać pytania. A dlaczego? Proszę Państwa, naszym pytaniem jest jedno. Czy Jezus jest? Ja pamiętam taką starszą siostrę zakonną, dominikankę na plebanii, gdzie ja się wychowywałem. Tam jak na te plebanie przychodziło tych dużo różnych pijaczków, cwaniaków, którzy tam coś chcieli coś ukraść, pieniądze jakieś dostać, kanapkę od sióstr zakonnych. Oni nieraz bywali trochę agresywni, jak sobie podpili. I mieszkał taki ksiądz Jerzy świętej pamięci i on służył do pacyfikowania tych pijaczków. On już znał ich język, on się z nimi komunikował, on potrafił swoją posturą ich przestraszyć. I pamiętam, ta staruszeczka, siostra zawsze pyta, czy ksiądz Jurek jest u siebie w domu na dole? Jest. A to już święty spokój, to już plebania bezpieczna. Czy ksiądz Jerzy jest? Jest. A to już wszystko będzie dobrze, już nam nic nie grozi. Ty nie pytaj, jak znajdę męża, kiedy się pogodzę, czy ja będę wyzdrowieję, tylko jedno. Jezus jest? Jest. W porządku. To już jest dobrze. To już jest dobrze. I to jest nieprawdopodobne, że apostołowie, oni są przelęknieni, oni się wstydzą swojego grzechu na pewno, ale że oni nie zadają żadnego... Oni się uradowali. Jeszcze raz zachęcam was, kiedyś to już mówiłem, to jest moje takie odkrycie, może śmiesznie małe. Módlcie się słowem jesteś. Panie Jezu, jesteś. Koniec modlitwy. Jesteś.
Ktoś mi napisał przez pocztę internetową, proszę księdza, tak przeżywam nieraz, że na mszy księdza, jak ksiądz skończy kazanie, to niektórzy ludzie już wychodzą. Proszę nie potępiać tych, to nawet może dzisiaj ktoś wyjdzie po kazaniu, bo ktoś już mógł być rano na całej mszy świętej. Może się ktoś źle poczuć, może ktoś przyjść do kościoła niewierzący, my mu drzwi nie zamykamy i on po homilii wyjdzie, bo dalej go nie interesuje. Także proszę nie patrzeć, o, bezbożnik wychodzi teraz. Nie, to różnie może być, ale jeśli ktoś rzeczywiście przychodzi tylko posłuchać kazania, czy mojego, czy jakiego innego księdza, to traci smak. Traci smak tego. Jezus już jest obecny. Ja jak zacząłem mszę świętą, powiedziałem do was, Pan jest z wami, a wy odpowiedzieliście i z duchem Twoim. Jezus jest tu obecny w Słowie Bożym, które czytałem, w Słowie Bożym, które teraz do was mówię, jest obecny Jezus Chrystus. Ale ta obecność stanie się jeszcze bardziej niejako intensywna, kiedy zaraz rozpoczniemy liturgię ofiary. I ktoś powie, proszę księdza, to co będzie, jak ksiądz skończy kazanie? To co dalej na mszy świętej? Coś będzie, jakieś pouczenia, jakieś broszurki będą rozdawane? Jezus będzie. Ale co będzie? Będzie. Jest już, a będzie jeszcze.